Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag drugim odcinku nagram dla was serię z milionerów. Ostatnio mi poszło bardzo dobrze, a dzisiaj zobaczymy, jak mi pójdzie. Zostawcie mi tu przynajmniej ponad 80 łapek w górę i dobijcie mi cel do 8000 subskrybentów. Jeżeli nie chcecie być w tej wśród listy moich subskrybentów, to subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem i wszystkie powiadomienia sobie ustawcie, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale. Dobijcie mi 8000 subów i ten przycisk ma być szary, a nie czerwony. Jakby co, pamiętajcie, z czerwonego przycisku musi zrobić się szary, ustawić wszystkie powiadomienia i być dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać pozdrowieni. Dobra, zaczynamy. Jak wiele cyfr jest dostępnych w matematyce? Nieskończenie wiele. 10. No to 10. Które z owadów wydaje charakterystyczny dźwięk zwany cykanie? Świerszcz? Dobrze, świerszcz. Drugie pytanie. Dla chcącego nic trudnego. Chyba C. C odpowiadam. Trzecie pytanie. Jak miał na imię ostatni król niepodległej Polski? Chyba Kazimierz. Stanisław. Stanisław to był. Czwarte pytanie. Kim był Sindbad z baśni Tysiąca i jednej baśni i jednej nocy? Sułtanem? Kupcem. Dobra, jakby co, to jeszcze mogę powtórzyć przy reklamie, czyli jest git. Ja muszę skupiać się na tych pytaniach, widzowie. Ale to, że reklamy są, to wcale mnie nie denerwuje. Tylko po prostu muszę wiedzieć, co nacisnąć i jak odpowiedzieć i tyle. Dobra, jak będzie za trudne pytanie, to po prostu pominę i pójdę dalej. Dobra. Kupcem. Był kupcem. Myślałem, że sułtanem. Piąte pytanie. Kto był reżyserem filmu Rejs? Bareja? Piwowski. Niestety tu był Piwowski. Tuwimowa lokomotywa w piątym wagonie ciągnie 6 fortepianów. Drugie pytanie. Jak nazywa się substancja odpowiedzialna za pobudzające właściwości kawy? Kofeina. D. Dobra, trzecie pytanie. Za 2000 zł. Na granicy których państw leży Mount Everest?
No, Chin i Nepalu? Dobrze! Zaryzykowałem i opłaciło się. Pseudonim utworzony przez napisane nazwiska autora na odwrót, na przykład Kensa, Asnek to... A, to nie, to pominę. Ile gwiazd ma flaga Stanów Zjednoczonych? 50. Odpowiedź C, dobrze. Tu już potrzebuję podpowiedzi. Która z klęsk nawiedza najczęściej Japonię? A nie, wiadomo, trzęsienie ziemi. Tu było łatwo dosyć. Który z piłkarzy na Mistrzostwach Świata w Meksyku w 1986 roku zdobył gola dzięki ręce boskiej? Diego Maradona? Dobrze. Następne pytanie. Jak nazywali się dwaj główni bohaterowie w filmie Pulp Fiction z 1994 roku?
Drodzy miłośnicy Mahjonga, jestem neurologiem.
Tutaj już potrzebuję niestety podpowiedzi, ale tutaj reklama może mi pomóc, więc to już ostatnia próba i potem kończymy ten filmik.
Jeśli cierpisz na utratę pamięci i utratę snu, poleciłem ci grę w Vita Mahjong. To gra przeznaczona wyłącznie dla osób cierpiących na utratę pamięci i brak snu.
Ale nie wiem, czy to będzie ostatnia próba, bo jak tu dobrze odpowiem, to lecę dalej.
Vita Mahjong, graj w nią codziennie przez 30 minut. To znacznie pomoże ci w zapamiętywaniu i zasypianiu, będziesz nawet wyglądać młodziej, żadnych irytujących reklam nie jest potrzebne.
Tylko muszę najpierw pomyśleć, co by tutaj wstawić,
Wi-Fi, duże płytki, 100% darmowe do pobrania.
a potem zaznaczyć i odpowiedzieć dobrze.
Vita Mahjong.
Muszę wiedzieć, co dobrze zaznaczyć, żeby później nie popełnić gafy, widzowie. Nie pomijam reklam, po prostu lecimy zgodnie z planem. Dzisiaj może nawet będzie krótszy filmik niż ostatnio. Dobra. Pulp Fiction. Nie znam, ale będę strzelał chyba. D. Jules i Vincent. Tak, to jest to. Ósme pytanie za 75 tysięcy złotych. Maniem bawarki zwie się popularnie herbatę z dodatkiem mleka? Mleka, dobrze. Wiedziałem. Dziewiąte pytanie za 125 tysięcy złotych. Który z kątów nie jest płaski? Pełny? Dwuścienny. Niestety dwuścienny. No i to by było na dzisiaj tyle na tym moim filmiku z Milionerów. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Milionerów. Może następnym razem mi jeszcze lepiej pójdzie i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pan narka. Pa widzowie, elo, miłego dnia Wam życzę. Ten klimat jest w tych Milionerach niezły. Z Dawidem prowadziłem, więc wiem, do 12 pytania dotrwałem, a w drugim sezonie podobno mają być cięższe pytania, więc na Discordzie jakby co, to on mi odpisze i będę wiedział, co wtedy zrobić, jak będzie drugi sezon, to wtedy znowu się zapiszę. Inni youtuberzy to mieli ciężko, a ja normalnie miałem łatwe pytania, więc wiecie widzowie, Dziękuję, żeście mnie dopingowali i kibicowali do końca i powodzenia w dalszych rozgrywkach Wam życzę i sobie tak samo przy okazji. I to tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Miłego dnia Wam życzę, mordy. Pa, pa.